Siema, tu Oski pięć cztery cztery. W tym odcinku przedstawię Wam recenzję produktu od firmy Microsoft, a dokładnie Microsoft Xbox trzysta sześćdziesiąt Controller for Windows. Przedstawię Wam plusy i minusy tego produktu, wygląd zewnętrzny i sposób użytkowania. Zacznijmy od wyglądu zewnętrznego. W porównaniu do poprzednika się nie zmieniło nic oprócz koloru. On, tamten poprzednik był biały, a ten jest y, czarny. Y, wszystkie elementy zostały, tak powiem, skopiowane <laughs> dosłownie z tamtego produktu. Jest nadal A, B, Y, X, jak to w Xboxie, przycisk Start, Back, y, L, T, L, R T, L B, R B, y, te przyciski na górze. Jest oczywiście przycisk Xboxa, który też działa, zastosowano to na, nawet w Windowsie. Mm, powiem, bateria wytrzymuje bardzo długo, ja mam to od Wigilii, a dopiero zużyłem niecałe połowę baterii, więc sami widzicie. Jeżeli chodzi o ceny, to nie jest tani. No i jeżeli chcecie zobaczyć konkretną cenę, to zajdziecie, zajrzyjcie na Allegro albo na jakiś inny serwis internetowy. Zastosowano też, że można w komputer, do komputera, jak już ktoś nie ma baterii, a ma kabelek, to może sobie podłączyć go do komputera. Baterię się wkłada z tyłu, tak jak zawsze. Na dole jeszcze można, tutaj w tym modelu zostało zastosowane, od niedawna jest to, że można klawiaturkę przyczepić, że po co biegać po całym ekranie joystickiem, żeby szukać odpowiedniej litery, jak można bezpośrednio pisać sobie po, na klawiaturce, która znajduje się pod joystickiem, która jest przy, przyczepiona. Jeżeli chodzi o użytkowanie, to jest bardzo proste w obsłudze, tylko niektóre gry nie obsługują tego joysticka, ale to można zastąpić na przykład na, za joystick od PlayStation trzy albo dwa, zależy, jak, zależy w jaką grę gracie. W niektórych w ogóle nie da się ustawić, ustawień żadnych, poprawić tego joysticka, ale to tylko w niektórych grach, na przykład Need for Speed, stary, jakiś Underground, a w tych nowych grach zostało to zmienione i automatycznie się zmienia z klawiatury na joystick, już gra automatycznie wykrywa ten joystick. Więc ocena tego produktu to jest dziewięć na dziesięć. Posiada trochę minusów, ale przewaga jest plusów, więc jeżeli się zdecydujecie na ten produkt, to radzę, zbierajcie, warty jest tych pieniędzy. Subskrybujcie mój profil na YouTube Oski pięć cztery cztery i już niedługo założę też drugi profil Oski pięć cztery cztery Vlog, bo już jeden vlog mam nagrany, ale wrzucę go albo dzisiaj, albo za tydzień. Jak wrzucę, to poinformuję was. Na razie.